Był to zwykły dzień w laboratorium kogoś tam.
Na Marsie!
Na Marsie, tak, na Marsie.
Doomgaja.
Nikt nie spodziewał się, że morderca zaatakuje.
Właśnie tylko w tym miejscu, że ludzka złość jest taka zła, że nawet w niezmierzoną przestrzeń kosmiczną wnoszą takie złe cechy jak, nie wiem, chęć zabicia kogoś? Niesamowite.
Tak, bo to jest walka o jedzenie ogólnie, nie?
E, słuchajcie.
Ignacy, Ignacy, jak
Aha, co?
Na Marsie...
bardzo chcesz nas zabić?
Ja?
Tak.
No, niespecjalnie mam jak,
<laughs> Ignacy.
Ignacy chce całą pizzę.
ale ja bym chciał zjeść całą pizzę, to na pewno. Kim jest
Nie dostaniesz mojej
Słuchajcie. O,
Golf i kim jest Zulu?
pizzy.
o, o, co się stało, że tutaj tak trzęsie?
A dlaczego wy skinów nie macie? Przepraszam bardzo, Golfie.
Właśnie, zdejmijcie skiny.
O!
Ja, ja mam skiny.
Zdejmijcie skiny, żeby nie było, żeby nie było wiadomo, kto jest kto.
Dlaczego? Muszą być skiny. Nie, no co ty, muszą być skiny.
Dobrze.
No nie wiem, nie wiem.
No ja gram bez skinu.
Chcecie bez skina grać?
Tak. Tak jak ostatnio.
A, a no dobra, w porządku.
To będzie taki, wiesz, klimacik troszkę.
To poczekaj, to zdejmę tylko skina.
No dobra.
Kuba, nie zabijaj mnie, proszę. Dziękuję, Kuba.
No myślę, myślę, że wtedy nawet można, wiecie,
No dobra, poczekam, aż zdejmiesz skina.
Już zdjąłem.
przebrać się za kogoś.
Dzięki, mordeczko. Możemy już iść dalej. Dobra, Golfie.
Jestem w jakimś
Dobra.
Golfie i Zulu, chodźcie, spróbujemy znaleźć coś, co pozostało tutaj do jedzenia, bo obawiam się, że na tej stacji nie ma, nie znajdziemy nawet żadnej pizzy pepperoni.
dziwnym miejscu i się zagubiłem.
Najwięcej to nam się może udać, to jakaś słaba Giuseppe, więc chodźcie, poszukajmy.
O, wyczułem!
O, znaleźliśmy Limę.
Dobra.
Cześć!
O, ale, ale masz limo.
Li Kim jesteś, Limo?
O, Ignacy!
Aha, no.
Ha, ha, ha.
Limą jestem!
Co tam?
<laughs>
Co
<laughs>
Znalazłem specjalnie dla ciebie źródło pożywienia.
znalazłeś?
Fabrykę warzyw.
Dobra, jest.
Gdzie jest fabryka warzyw?
O! O!
Kto by chciał jeść warzywa?
Ale
Dawaj
Kto by chciał jeść
jak?
mięcho,
Ale...
warzywa?
kurde.
Nikogo to nie interesuje.
Gdzie jest ta fabryka pizzy?
Panowie,
Nie, żartowałem.
Dawaj mi, kurde, wołowinkę albo...
Dobra, chodźcie, trzeba poszukać steaka, wiecie, naprawdę.
czegoś, czegoś, kogoś tu brakuje.
Jakiegoś dobrego argentyńskiego angusa.
Tak, tak.
To jest to, czego potrzebuję. Tutaj coś znalazłem, patrzcie.
O, a nie. O, patrz, jest mięcho!
Wow!
O kurde, Ignacy,
Jakie
Jest!
Belfoni.
ty to, ty,
Jest mięso,
O!
ty to masz węch.
znaleźliśmy. Ja to mam węch na to mięsko, co?
Nom, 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 nom.
Ładnie.
Nam, nam, nam. Dobra, słuchajcie. Brakuje nam jeszcze jednej osoby na, z naszej załogi. Brakuje nam naszego laboranta. Laboranta Admirosa, tak?
Nie, Admiros jest
Nie, jest.
Jestem tutaj cały czas z wami.
z nami.
Kogo z nami brakuje?
Patrzcie, tu jestem.
Mnie nie ma.
Laboranta X Mandzio.
Mandzia.
Laboranta X Mandzio czy laboranta X... E, e, raz, dwa, trzy, cztery.
X Ma...
Patrzcie, mam coś.
O kurde, radio mamy nawet.
Aliena!
Co to jest?
Chłopaki, patrzcie, patrzcie, znalazłem coś. Czy to możemy użyć?
Radyjko.
A i tutaj, patrzcie, co jakaś tajemnica, patrzcie.
Yy, to jest ogólnie... To jest... Nie wiem, co to jest.
Ej, chłopaki, tu jest jakieś tajemnicze przejście, w którym nic nie ma, wiecie?
Jakieś urządzenie.
Tu naprawdę nic nie
Wow.
Super przejście w takim razie.
ma. Bardzo tajemnicze, ale trzeba by się zastanowić, kto spowodowało to.
Troszkę tutaj jest... Ej, takie mam wrażenie, że jest nas tutaj czwórka
<clears throat> Wiesz co?
Właśnie.
i...
Ja opuściłem tutaj radio i to może zrobiło
Czyżby
Kto, czekajcie, kto
dziurę.
mordercą był Mandzio?
jest z nami? Kim jesteś, Zulu? Przedstaw się.
Hunter Zuluman, to ja, witam Kubson.
Dobrze. Lima, kim jesteś?
Jestem Limo, Lima.
E, Adrianna Lima.
Adrianna Lima, hej.
Ale właśnie nam zniknęła jeszcze jedna osoba i dwie osoby.
Idę, idę już do was.
Tak, podejrzane.
Spokojnie.
A co, już po śladach naszych idziesz?
Dlaczego miałbym iść po waszych śladach?
Ho, ho. Ej, szybko, schowajmy się, zobaczymy, czy nas znajdzie.
Nie, ja jestem fotografem na, na tej imprezie.
O, golf. Dobra.
O, gol.
To znaczy, że brakuje nam naszego pana, który miał fabrykę z jedzeniem i nagle zamilkł.
Aha. O.
Ale proszę mi nie zabierać mojego rzemiosła.
Aha.
Ja tu jestem fotografem.
Aha. Dobra, chodźmy może poszukać jeszcze czegoś, bo coś mi się wydaje, że...
Nie, musimy znaleźć, musimy znaleźć naszego piątego załoganta, bo brakuje
Proszę mi to oddać.
Gdzie on może być?
naszego laboranta. Chodźcie.
Znalazłem kogoś martwego.
Jest takie jedno ciało leżące, wiesz, bo wszyscy żyjemy.
Aha. Aha.
No, podejrzane.
Aha.
Aha.
Okej, tędy się nie da przejść.
Coś się obawiam.
Nie, nie, panowie, tu jest jedno ciało leżące na ziemi, wiesz? On musiał na nie trafić.
A dla, dlaczego ja tutaj widzę jeszcze jednego Zulu?
O!
Kto, kto jest Zulu jeszcze?
O. No to ja to chyba to, panowie, wygram.
Zulu!
Słucham?
Bo co, bo jesteś...
Bo jesteś Zulu?
Nie. Zrobiłem coś, co jakby no...
Wow, o siemanko, ponownie.
Hmm.
Wszystkich was widzę teraz.
Co to jest Zulu?
O, teraz już nie.
Jak to nas wszystkich widzisz?
A widzisz.
A widzisz, a widzisz, że
Albo i nie
Jak to widzisz?
on widzi.
A właśnie nie widzisz.
widzisz. Aha.
Hmm.
Jestem przy takiej platformie, która zjeżdża...
O! O nie!
O, o.
O, o, o.
O nie, chyba Zulu okazał się być
Od kogoś...
O, o.
mordercą.
O, o, o,
Od kogoś
Widziałem, byłem
o.
zaczęło bardzo śmierdzieć.
świadkiem zbrodni.
To wiem, gdzie jesteś, Alien, ale... Mandzio, widziałem te ciało zniszczone.
Gdzie jesteście?
Admiros chyba jest mordercą, wiecie?
O nie.
Yy, właśnie nie jestem, bo szukam was cały czas i gdzieś się zgubiłem po
Aha.
Alien, kto był mordercą?
drodze.
Musisz nam powiedzieć.
Taki zielony, zielony chłop, chłopiec łysy.
Man... Znalazłem zwłoki, znalazłem...
Okej, czyli nie Zulu.
O nie! Sierra! Pierwszy raz cię widzę.
Witam.
Co to jest?
A, bo jest dwóch Zulu, okej, ja jestem Zulu też, zapomniałem.
Sierra Leone?
To zielony chłopiec to jest też drugi Zulu.
To chodź, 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 chodź.
Okej. O, widzę go.
Chodź o tutaj. I tutaj jest dobre, mie- dobre miejsce, żeby się zakampić.
Gdzie?
No tutaj, gdzie byłeś?
Zgubiłem cię.
Zulu.
No.
Lima, Lima jest y, mordercą.
A, tu chcesz się zakampić?
Nie, Lima nie jest mordercą.
Dobra, to ja mogę posłużyć...
Mogę to potwierdzić.
Jest Lima mordercą. Jest Lima mordercą.
Jakie masz na to dowody?
No widziałem, jak zrzucał ciało tutaj.
On widział to.
Jak mordo...
A, to ty tam, alien,
Zrzucałem ciało, bo... Nie, nie.
I jak mordował wszystkich dookoła.
byłeś.
Co całą jedną osobę zamordował.
Nie, Lima nikogo nie
A.
Może, może...
zamordował. Nie wiem, skąd macie jakieś w ogóle bezpodstawne dowody.
Ej, Mandzio, tędy można to zrobić, patrz.
Ja
Hop. A nie, czekaj, jak tu się przejdzie, popatrz. A już jesteś na... Jesteś na górze już, dobrze.
No nie wiem, nie wiem.
O, uważaj, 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 za tobą!
To mogłeś coś zrobić.
Nie, ja tylko, wiesz, wiesz, ja jestem bezużytecznym kolesiem z bronią.
No Admirosku.
A.
nie jestem mordercą. Jaki macie dowód?
Ja bym się
No nie
Papierosku.
tłumaczył. Ja bym się tłumaczył na twoim miejscu już teraz.
rozumiem w ogóle. Ja się nie tłumaczę, bo nie jestem mordercą.
Aha. Dobra, dobra.
Mandzio, zrób coś! Mandzio, zrób coś!
Do something!
On... On gra, w, on gra po prostu cały czas, a widzisz go. Widzisz, jeszcze robi dystrakcję, stawiając Rockalone'a.
To nie jestem mordercą, ja jestem tylko bezbronnym Limą.
<laughs>
Co wy chcecie ode mnie? Kto jeszcze żyje w ogóle?
Tak, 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 tak. Tak, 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 Admirosie, wiemy, że to ty.
Alien, Mandzio ma go na celowniku, nie przejmuj się. Nie trafiłeś, o nie!
Będzie zgałkany, nie trafił mnie.
Tu masz drabinę, Admiros.
O nie, jestem pod nim.
Też jesteś gałganem. <laughs>
<laughs>
No to panie, panie Limo, Lima.
Kto jeszcze żyje? Wow.
Uuu, ktoś nie trafił znowu.
<laughs> Nie wiem, jak się tam dostać do tej drabiny, halo.
<laughs>
O, tędy, dobra, znalazłem w końcu, okej.
Tu.
Mandzio, nie traf mnie jeszcze raz, bardzo proszę.
Nie traf mnie jeszcze raz.
<laughs> Nie traf mnie, bo
Okej.
Ale go prowokuje, ale go prowokuje.
ogólnie...
Co ty robisz?
No, rozgrywkę to muszę powiedzieć, mam dziesięć na dziesięć.
Kur...
No,
A, jestem bez, bezbronny!
jeszcze straciłeś nóż teraz.
Bo, wiesz co, mam taką prośbę, Mandziu, bo tam ogólnie mój nóż zostawiłem na górze.
O nie!
Mógłbyś mi go podać?
A po co ci nóż? Jesteś kucharzem?
No bo musi obrać mięsko, no.
Eee, bo mięsko muszę obrać.
Ktoś musi obrać mięso jeszcze, dokładnie. No, to się... O nie! Teraz na górę!
Dobra, nie trafiłem!
Teraz!
A! A! A!
<laughs> Teraz, Admiros! Jak tyś to zrobił?
O nie, spłynąłem.
A można
O!
No.
było tak, ja nie wiedziałem, że przez siatkę można było.
O Jezus Maria.
O nie. Ale nie byłem mordercą, ja nie wiem, nie wiem czemu chciałeś w ogóle mnie zabić, ja byłem tylko kucharzem zwykłym.
Ja tylko...
Byłeś tylko kucharzem, który po prostu potrzebował mieć...
<laughs>
Nienawidzę mięsożerców i tyle.
Hmm.
A, po prostu. Dobra, w porządku.
No to powiem wam, że ładnie mi się udało wygrać.
O.
No, to prawda.
No, kurczę.
Widziałem, Alien, gdzie się żeś schował.
Aha,
<laughs>
Ja jestem w swoim biurze, słuchajcie.
nieźle, nie?
Biurze?
Dobra, moja zabawa w
No tak.
O kurde, panowie, znalazłem tutaj jakiś karabin wielki maszynowy i test area.
mordercę już się zakończyła.
Nazywa się Caution Laser Area, Eye Protection Required.
Ignacy, znalazłem pizzę pepperoni.
Żartujesz?
Nie, przysięgam ci.
To jest kłamstwo.
Co?
Nie, chcesz mnie wciągnąć w
Mam pizzę...
Ale nie,
jakąś pułapkę, ale dam się.
Przysięgam
tak, też mi się
Dam się
na swoje
wydaje.
wciągnąć.
życie.
Ty,
Dam się
Przysięgam na
Mandzio?
wciągnąć w pułapkę.
swoje...
Co ty, Miko, robisz?
Przysięgam na swoje życie, że mam pizzę pepperoni w
Boże.
Nie wiem, co to
Gdzie ona
swoim biurze.
jest.
jest? Powiedz mi.
Przysięg, przysięga na, przysiąg, przysiąg na, na samym początku na twoje życie po to, żeby cię zabić.
O.
<laughs>
Wiem, ale dam się, dam się zabić, trudno. Pizza pepperoni jest tego warta.
A ja mam hamburgera. <laughs>
Gdzie jesteś, Mandziu?
Jestem przed biurem.
Nice, hamburger zawsze super.
Jestem przed biurem.
Ale jestem w jakiejś takiej części,
Elo?
To ty?
Ja mam akumulator.
wiesz co, testowej, na górze, na dachu chyba i nie mogę z niej zejść.
To to jest lima, fioletowy lima.
Jestem brawo, niestety.
A to to jest
To to jest
O!
brawo.
fioletowy lima.
Miko, przyniosłeś mi hamburgerka!
O. Tak.
To ty, alien?
O, jaki jesteś kochany! O, o, jest
Cześć.
Okej.
whisky in the jar!
Jest, jest hamburger, jest
Jesteś mordercą?
Jest
whisky.
Jest whisky, jest ham...
hamburgerek,
No po prostu
<laughs>
o, o, jak
kombo idealne.
Na
fajnie. Chodźcie,
No.
pewno.
poszukajmy jeszcze pizzy, wiecie? Bo to gdzieś musi być jeszcze pizza.
No dalej, przyznaj się.
Ja wezmę jakiś kwiatek.
O, masz kwiatek, to dobry pomysł.
Tak.
Który jesteś?
Ale stąd da się wyjść? Chyba nie.
<laughs>
Oj, chyba tutaj nie, nie ma wyjścia,
Nie,
Szkoda, że tego nie
no.
nie ma wyjścia.
nagrywam, to było genialne.
Zdecydowanie nie ma wyjścia.
O, chodź, chodź, to cię zapraszam na pizzę.
A. Dobra.
Gdzie macie pizzę, chłopaki?
To śmierdzi mi trochę. O, wow, pizza!
Alien, świetny pomysł, idź na pizzę z Mandziem. I nie zabił cię jeszcze?
Idź na pizzę.
U-, urwę, urwę ci łeb, jak mi zrobisz krzywdę.
Alien, a teraz chciałem to coś powiedzieć.
Jestem mordercą.
Co chciałeś mi
Wiesz, co to jest,
<laughs>
powiedzieć?
wiesz, co to jest Pizzagate?
Nie wiem.
To jest pretty much pizzeria, do której właśnie chodzili głównie politycy demo, z Partii Demokratycznej typu Hillary Clinton, Bill Clinton i tak dalej.
Tak.
I ta pizzeria jest posądzona o pedofilię.
Tak.
A było z tym, no, było z tym Pizzagate, to kojarzę.
A. Okej.
I że to, że tutaj jest, to, że tutaj jest pizza, a ty jesteś małym chłopcem, to to nie jest wcale
I dlaczego ty mnie przyprowadziłeś, przepraszam?
Podejrzane.
A, a.
ani trochę.
Znaczy, wiesz, jakby mam wycelowaną broń w twoją głowę, więc jakbym
To jest broń na wodę.
<laughs> Dobrze, panowie, idę, idę was
nie, nie próbowałbym.
To jest broń na wodę.
rozdzielić. Idę was rozdzielić, już do was idę. Gdzie jesteście?
Już idziemy.
Potrzebujemy pomocy, bardzo szybko.
Gdzie jesteście? Powiedzcie, gdzie, w jakiej... O nie, halo, on kichnął, to jest strasznie...
Jaka prowokacja!
Prowokacja dziennikarska.
E, dobrze, policyjna prowokacja.
Ty tu chłopcze siedź.
Gdzie byliście, panowie?
Dobra, siedzę tutaj.
Pizzą.
Gdzie jest pizza? No powiedzcie mi.
Czekam z moją pizzą. Otworzyłem tyle drzwi, żebyście mogli.
Obawiam się, że Mandzio mógł cię okłamać.
Mandzio mógł mi okłamać?
Tak.
Czekam z moją pizzą na was.
Hmm. Intrygujące. Nie mogę was zlokalizować.
Pull up! Słyszycie to samolot? Pull up! Słyszycie samolot? Chyba się rozbija gdzieś. To Alien, o co ci chodzi?
No dobra.
Nie wierzysz mi?
To go zabij alien czy coś, nie wiem.
Nie. W sensie, nie, jakby...
Ignacy, nie zdążysz, oni już pewnie zjedli tą pizzę.
Co ty mówisz?
Wracaj.
Nie no powiedzcie, gdzie jest.
No dobra, to weź ich przyprowadź.
Ej, chłopaki, no możecie mi powiedzieć, gdzie jest ta pizza?
O!
O, widzę was.
Kto to jest? Kobieta. Chodź, brawo.
Siema, X-Ray. Gdzie jest pizza? Tu?
Jesteś małą dziewczynką.
Tak. Nie, nie wiem, znaczy nie wiem.
To chodź.
Uuu.
Elo?
Elo?
Gdzie jest ta pizza?
Nie ma.
Zjedzona.
Nie no jest.
Co?
Nie no jest, gdzieś na pewno.
Już myślałem. Och, po prostu.
E, a gdzie jest pizza?
Mówiłem, że cię oszukał.
Alien, tutaj była pizza dla niej.
Alien, co zrobiłeś z pizzą?
Zjadłem. Zjadłem.
Alien, tutaj była pizza. Ja przysięgam, że tutaj była pizza,
<laughs>
Jak to alien?
naprawdę.
Ale cię oszukuję, Jezu.
Nie, ja przysięgam.
Specjalnie, wiesz co, powiem ci tak, Ignacy.
O nie.
Mandzio ma nóż, jakby specjalnie cię tu przyciągnął, bo pokazał mi wcześniej i chcieliśmy jakoś to rozegrać.
Nie, tutaj jest pizza! Chodź, Ignacy! Ignacy! No nie, Ignacy, nie zabijaj mnie. Widziałem, że go zabiłeś.
Pokaż mi pizzę.
Tutaj jest w rogu.
Gdzie?
No tutaj w rogu.
Chodź ją pokroimy, chodź. <laughs> Czemu nie chciałeś się ze mną podzielić tą pizzą? No chyba idziemy źle.
Albo i nie, albo i
Czekaj.
Ale byłem przy tobie tutaj przed chwilą i się zgubiłem.
nie. Gdzieś, gdzieś tutaj byłem, niedaleko drzwi.
A to nie,
Czy zamykałeś
O,
już was szukam.
drzwi?
mamy, mamy ich. Elo.
O, jest, jest.
Cześć chłopaki.
Oskar.
Hello.
Patrzcie, chodźcie za mną.
No, pokaż.
Czas na
A tu się idzie.
Zobaczcie, tu jest miejsce, gdzie można y, wsadzić ostatnią część, tylko jakby Mandzio...
eksperyment.
Ona była... O, jest.
O, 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 jest, masz.
Jest.
Dobra, wsadź ją.
Dobra, odpalmy to.
Wow!
Wow!
Ło!
Można sprawdzić, czy ktoś jest zdrajcą teraz!
Wow!
Tak?
Tak!
A czy to nie było czer- na czerwono?
Mogę się sprawdzić?
Nie, było na zielono.
No zielono było.
Yy, na
Nie.
Ja nie mam broni.
czerwono było.
A, bo też czerwony skan.
Wow, ej, coś się dzieje.
Ca- wszyscy mają na czerwono.
Tutaj jakiś turet jest, co to jest?
Turet może aktywować zdrajca, wiecie?
Hmm, to może lepiej nie stać przy nim.
To czekaj. Ustawimy nasz cel.
Trzeba doładować tutaj akumulator.
Nie, ja poproszę burger, ja się czuję z nim bezpiecznie.
Yeah.
Z burgerem.
No i
Z
Tak.
puśćmy...
burgerem? A
Yy, niech
Zobacz
podzielisz się?
zdrajca puści teraz burgera, jak strzela.
ile ten... Zobacz. Zobacz ile ten burger... Co ty zrobiłeś, Jarki?
Puściłeś go. Puściłeś go.
Nie, kazałeś mi go puścić.
Nie, nie.
Wiecie, że ten karabin może was wypalić?
Nie, ponieważ...
Będzie.
Czekaj. Nie, jeżeli się...
Macie tarczę? O, piłka!
O, piłka.
Mam tarczę.
Hmm, ciekawe.
Dawaj, kopiemy ją, Kubson.
Dajesz mordercom włącz karabin, zobaczysz, że się obronię.
Morderca może, może, może nie mieć kredytów już.
Morderca, włącz karabin.
Może już nie mieć kredytów, bo może, może kogoś zabić.
A, ciota.
No, możliwe.
O, ktoś zaczął śmierdzieć, wiesz?
Nieprawda!
Co tu się mi
<laughs>
No i to by było tyle w
kurde?
Ojej.
To by było tyle z karabinem, panowie.
temacie. Dziękuję.
Wow! Częste mycie skraca życie. Hehe.
To fakt. Dobra. Kontynuujmy. Chodźcie, tam na górze jest więcej sekretów, je trzeba poodkrywać. Nie wiem, czy macie taką chęć.
Tak, zdecydowanie.
Bo ja mam sporą. O, siema.
O, ja się akurat zrespiłem tutaj u góry, tutaj w
Tam.
O!
Kto był kilo?
tym pokoju testowym.
Ja byłem, kilo.
Kilogram.
Ten Sierra.
Hehehe.
Ja jestem teraz Romeo.
Sierra. A kilo Sierra... Czekaj, kilo to jest muza. Sierra to nie jest muza też jakaś?
Sierra Leone, była taka kiedyś piosenka.
Nie.
Sierra Leone to jest kraj.
Słuchajcie, ja jestem...
Piosenka też.
Ja mam dwie materie, jestem w restauracji, tak.
W restauracji? Aha, halo.
I mam
Halo,
No, aha.
pizzę.
dzień dobry, co podać, co podać? Rybki świeże, rybki prosto z akwarium, proszę państwa,
Dzień dobry. Yy, pizzę,
O, rybeczki.
najlepsza oferta.
pizzę.
Ja mam pizzę, zapraszam na
To, to może ja coś
Aha.
pizzę.
dam, coś zagram wam.
Siema, czemu strzelałeś kilo?
Ej, mogę coś
Y,
Zamiast, kurde.
zagrać wam. Ej, chodźcie tutaj.
beczki jakby bardzo
No chodź.
Posłu- Słuchajcie,
kuszące są.
Hmm.
posłuchajcie tego.
O, pieprzyły tutaj beczki, patrz.
O kurde, jakieś dobre elektro.
Ty, tutaj patrz, mamy jakieś kamery?
<laughs>
Już nie.
Czemu wszystko niszczysz?
<laughs> Nie wiem, jakiś taki jestem dzisiaj agresywny.
Ty, można grać autentycznie. Ja myślałem, że to leci
Alien, trzeba
No.
jakaś randomowa muzyka.
znaleźć e, jadalnię. Nie pamiętam, gdzie jest ta knajpa.
Nie, to, to ja to grałem.
Ej, słuchajcie, my mamy całkiem duże zapasy jedzenia.
To wasz, to mój utwór.
Ja myślałem, że my głodujemy tutaj.
Co ty.
Hmm?
Pamiętasz, Alien, gdzie była knajpa? Bo ja nie mogę jej zlokalizować.
Cytryny nawet mamy.
Nie.
Kiedy życie daje ci cytryny.
Tak, dokładnie.
Ja chyba nawet w knajpie na razie nie
Daje ci cytryny.
Ja byłem raz, tylko nie pamiętam, jak tam dojść teraz.
byłem jeszcze. Rozumiem.
O,
Dobra, słuchajcie, czy ktoś jest raz mordercą?
Patrz, tu jest jakiś reaktor.
Jeżeli tak, to niechaj się teraz przyzna, a reszta go nie wkopie.
Nie.
nie.
Nie jestem mordercą.
Okej, ja też nie jestem.
Nie jestem mordercą.
Na pewno się przyznają wszyscy.
No, no to dobrze, no to oznacza, że jest alien.
Trzeba będzie robić shoot on sight, widzę. Co?
Alien albo Ignacy.
Shoot on side.
Kurwa, gdzie to jest? Tu był ten komputer.
My sobie tutaj wszyscy ufamy.
No bo ja mam uwagę.
Pizza!
Wierzysz w to, że ktoś by ci się przyznał?
Myślę, że tak.
Tak.
Ja bym się
Na pewno.
Ja,
przyznał.
Ja myślę, że nie.
ja bym się przyznał.
Admiros, ty się od dwóch rund dobrze przyznajesz zawsze.
Ja bym się przyznał.
Mandzio celuje w ciebie.
No.
Nie jestem mordercą! Nie jestem!
No bo nie byłem wtedy, to nie wiem, że to jakieś bzdury, ja byłem kucharzem.
Co?
Dobra, słuchajcie, chodźmy, usiądźmy sobie i czekajmy na kolegów.
No, wracamy w kółko, Alien, chodzimy.
Ale tak to...
Zaraz zacznie
Tu, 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 tu,
Tako?
śmierdzieć jeden z was tam, wiesz?
tu są jakieś drzwi.
Gdzie poszedłeś, Alien?
O, poszedłem na górę.
A, ja znowu się zgubiłem i nie wiem, gdzie iść.
Ale jest zamknięte, więc wracam się.
Yy. Yy. O, jesteś kilo.
Hmm.
Jestem, jestem.
Yy.
Mam pizzę.
Dobra,
Masz, no, to jesteśmy w
Też mam pizzę.
poczekajmy jeszcze trochę.
pizzo, pizzo krainie. Chodź, przyniesiemy im dostawę pizzy, zrobimy.
Sierra Leone.
Ej, proszę nie zrzucać pizzy ze stołu.
Dobra.
Dobra, o nie!
Gdzie jest ta pizza? Wziąłeś ją?
Dobra, bo
Y, nie, leży na
Mogę wziąć.
już tak
stole
A, leży.
trochę mam
No
pierwszym.
tego dość.
nie!
Eee, co?
I co, uwierzyliście im?
Uwierzyliście? Jak nie?
O, widzisz, jak to jest możliwe, że oni cię mogli zdradzić, co? Jak to jest możliwe?
Zawiodłem się.
Hmm.
Smutno mi.
Mam pizzę do obrony, Alien, damy radę.
Ciekawe, dobra. To pizza myślę, że nawet przed pociskami by cię ochroniła.
Też tak myślę.
Możemy spróbować.
E, spoko. Strzel w nią, zobacz, co się zdarzy, jak w nią strzelisz, tylko nie we mnie, tylko w pizzę.
No dobra, czekaj. Dobra, dobra. Znaczy, Mandzio burger... Czekaj, czekaj, bo coś...
Mandzio Burger?
Faktycznie! <laughs> To ona broni przed...
To, no?
<laughs>
Dobra, mamy obronę przeciwko mordercy złym. Czekaj. Będę ją trzymał jak tarczę. Halo.
<laughs> Idealnie.
Dobra, idziemy z tarczą.
Serio, możesz się bronić przed mordercą.
To ja nie...
No chodź, morderco, nie boimy się ciebie.
Czekaj, ja muszę teraz z wyciągniętym pistoletem chodzić, jak on cwaniak tutaj, no.
Tak, tak, chodź z wyciągniętym pistoletem, no.
Jak on tutaj gdzieś czyha na nas.
Damy radę, alien, no to będzie taka współpraca niczym w Legionie Rzymskim. Jeden trzyma tarczę, a drugi, wiesz, z tyłu pilnuje.
A ja.
Albo jak w tym, u Wikingów, nie?
Dobrze, tylko na razie, na razie jakby jesteśmy zgubieni.
Jak jest mur tarcz. Tak, ja absolutnie nie potrafię stąd wyjść.
Ja też nie. Wszystko wydaje się takie samo.
Co tutaj było? Wszystko jest absolutnie takie samo. E, wróciliśmy tu. Tutaj byłem już kiedyś.
Tu są pozamykane drzwi.
Możemy pójść sobie... O, tu, patrz, tu możemy pójść.
Dobra. O!
O, morderca, patrz! Romeo!
O nie, o nie, o nie!
Strzelać do niego przez kraty możesz.
Nie! Dobra, dawaj, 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 mamy tutaj bastion.
Możesz przez kraty do niego strzelać.
Nie, nie przyjdzie od boku, jestem za tobą.
Gdzie jesteś? Nie przyjedzie. Dobra.
Nie przyjdzie od boku.
Jest tutaj, wal do niego.
O, kurde!
O, przez kraty nie mogę jednak.
Nie możesz jednak. Dobra, będę stał na froncie, żebyś miał ochronę.
Nie, nie, nie. Dobra.
<laughs> O tak będę kucał. <laughs> No i chodź tutaj, zły zdrajca. Uważaj, na górę wszedł, na górę wszedł.
O, widzę, widzę. O cholera.
Alien, nie rób tego!
Nie blokuj! Nie blokuj mnie!
Alien!
Nie, alien!
Nie!
No nie!
Jest!
Wow!
Udało ci się, dobrze.
Już machałem na tobie nożem.
Nice!
O Boże.
Trzeba